Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj wyciągnąłem moje hojowe przedszkole na stół, dlatego że muszę umyć witrynkę i przy okazji podlać wszystkie hoje. E, pokażę Wam szybko, jak to robię, bo no nie będę tego filmu nagrywał pięć godzin, ale jest to dosyć dużo pracy. E, generalnie przy tej liczbie hoi muszę to robić już w sposób bardzo wydajny. Mój sposób polega na tym, że nalewam do wszystkich kubeczków wodę, a później pozbywam się jej nadmiaru tam, gdzie tej wody być nie powinno. No to zaczynajmy. Jeszcze powiem Wam tylko, że nie wiem, dwa trzy dni temu na przykład tę pijaczkę polineurę podlałem i nawet miałem wyrzuty sumienia i bałem się, że przesadziłem. I następnego dnia sprawdziłem, czy ona nie ma za dużo wody. Generalnie wody na dnie jest resztka, może łyżka. Wypiła jej gdzieś tyle. Przez dwie doby. Szok. I wcale nie wygląda na super opitą. Ale jak widać dobrze, jej tutaj wychodzi nowy liść. W innych miejscach też coś tam się dzieje, więc super. I druga, też w sumie pijaczka, jak się okazuje, Hoya Australis, z której rosną teraz liście. Ona ma tutaj w dwóch miejscach nowe liście. Są bardzo ładne. I też podlałem ją dosyć intensywnie, bo martwiłem się, że przy tym wzroście może zmarnieć od braku wody. No i zobaczcie, jakie ma korzenie na zewnątrz. Super. E, ogólnie na dnie doniczki też jest jakaś łyżka wody, więc znowu zostanie podlana, ale tylko trochę. W sensie przeleję ją i nie będę zostawiał za bardzo wody w środku. No dobra, to do roboty. Aha, przygotowałem sobie w duchu wydajności całą konewkę czterolitrową z rozpuszczonym w tym nawozem. Ten nawóz to taki, jak zawsze mówię, Agrekol w żelu do roślin doniczkowych. Nie planuję za bardzo kwiatów, więc jakby nie muszę się wczuwać w te nawozy bardziej do roślin kwitnących. No to do dzieła. Aha, jeszcze jedno. Tutaj ustawiłem sobie z tej strony hoje, które są jeszcze nieukorzenione albo ukorzeniam je po przeniesieniu z ziemi, a te tutaj są już takie bardziej ukorzenione na stałe w hydroponice. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj ta hoja multiflora dopiero co zrzuciła kwiaty, już ma następne, ale odkryłem, że tutaj te stare szypułki znowu wypuszczają pąki, więc niedługo znowu będą kwiaty. Ona jest niesamowita. Bardzo ją kocham. Dzisiaj przyszła do mnie paczka, w zasadzie mam dwie paczki do odpakowania, czekam jeszcze na jedną, więc może jeszcze nagram unboxing. A to dlatego mi się przypomniało, że jest tam jedna hoja, która przypomina multiflorę. No dobra, to zaczynamy podlewanie.
Wszystko podlane, trochę porozlewałem, ale uznałem, że jest to bardziej wydajne niż podnoszenie każdej doniczki i podlewanie i odstawianie na miejsce. Poza tym nastawiałem ich tak tyle, żebyście mogli to zobaczyć. Normalnie bym takiego toru przeszkód sobie tu na środku nie zrobił. No i ta konewka jest jednak dosyć duża, więc ma sporą bezwładność. W każdym razie wytrę to za chwilę, to jest stół do zadań specjalnych, więc bez spiny. A teraz zostawię je tak na chwilę, żeby pozwolić im nasiąknąć tej wody, bo trochę to potrwa. Może jeszcze pokażę Wam coś, co mnie bardzo cieszy. Na przykład Hoya Grey Ghost wypuściła kolejny liść. Super. Nie spodziewałem się go tak szybko. No i Hoya Meredithii wypuściła taki długi pęd. On już teraz dochodzi do szyby, która jest półką y, piętro wyżej, więc muszę coś z tym zrobić. Nie wiem jeszcze za bardzo co. Na szczęście jest giętki, więc pół biedy. Hmm. Onychoides wypuściła jeszcze dłuższy pęd, który okręcił się w międzyczasie na rigidzie i, i w ogóle jest szalony. Też muszę mu zorganizować podpórkę. Naprawdę to jest bardzo pilna rzecz. O, znowu się jej zaczepił, no. One się kochają. Aha, i jeszcze ostatnio mówiłem o tym, że jedna z hoi, które niedawno posadziłem do keramzytu, do ukorzeniania, wypuściła fajne korzenie. Znalazłem ją dzisiaj i to jest Hoya Bangkok Red. Zobaczcie, jakie ma korzonki. No eleganckie. Niech teraz piją. No dobra, to teraz robimy przerwę, żeby one się napiły. A tutaj jest ten szalony listek hoi makrofyli, która, yy, no, który w zasadzie się ukorzenił. Korzenie cały czas są zdrowe, liść żyje. Nie wiem, teraz niedawno urwał mi się liść hoi Heviorum i też go wsadziłem do keramzytu, no bo jestem głupi, więc niech się ukorzenia. Nie wiem, czy coś z tego będzie, jak nie, to będę miał taki listek na pamiątkę po tym, że umarł. Znaczy, że się urwał. Ten też, myślę, że no nie rokuje za bardzo, żeby coś tu wyrosło, ale no taki jest uroczy. Dobra, to tyle na razie. Za chwilę będę wylewał wodę. Mam swoje pomocnice, ale myślę, że nie pomogą mi przy noszeniu doniczek. Dobra, zaczynamy wylewanie wody. I teraz tak, w zależności od tego, jak ta hoja jest ukorzeniona, czy jest przenoszona do hydroponiki z ziemi, czy z sadzonką ciętą, to różną ilość wody będę zostawiał. Ta hoja nie była ukorzeniona wcześniej w ziemi, więc zostawię jej trochę wody na dnie. Woda jest gdzieś do połowy tych otworów, które są do jednej trzeciej wysokości. Myślę, że to jej wystarczy, dlatego że ona trafi na matę grzewczą.
A dzięki temu ta woda i tak cały czas będzie parować i unosić się do góry, powodując, że korzenie będą się wytwarzać. Tutaj Viola ma trochę więcej wody, więc znowu trochę odleję. Mniej więcej ten poziom. Muszę kilka wynieść do witrynki, żeby zrobić sobie miejsce tutaj na tą miskę, no bo inaczej się nie da. Bangkok Red, troszeczkę za dużo wody. A teraz ma gdzieś tyle. Może pokażę Wam to do kamery. Teraz ma gdzieś tyle i uważam, że jest już ok. I tak trafi do witrynki. No i dobra, mogę już tutaj to postawić na spokojnie i teraz już nie latać tak jak kot z pęcherzem. Mój listek jest ukorzeniony, więc może mieć więcej wody. Zawsze jak się wkłada ten kubeczek w drugi kubek, to poziom wody się dosyć gwałtownie podnosi, więc trzeba mieć to na uwadze, że tutaj jest mało przestrzeni, gdzie ta woda się może gromadzić. A tak naprawdę nie ma jej dużo, chociaż tu jest do jednej trzeciej kubka, to tak naprawdę jest jej tylko tyle. To za chwilę odparuje, więc się nie muszę tym martwić. Nong Nooch w ogóle yy, hoja, którą prawie zabiłem, a teraz wypuszcza nowe liście. Jakoś tak jak byłem chory, to została przypadkiem niepodlana, chyba stała w tłumie innych hoi w witrynce i jakoś tak zobaczyłem, że ma no, <laughs> suche liście. Takie <laughs> naprawdę już jak chipsy. Ale podlałem ją fest, wstawiłem do wody, odżyła i nawet teraz wypuszcza dwa nowe listki. Więc może nawet spodobało jej się takie traktowanie. Ale już więcej tego nie zamierzam powtarzać. Tutaj jakie mam korzonki, no piękne. I tutaj sobie może stać w wodzie spokojnie, bo to nie jest żaden problem dla niej, jak ona już ma taki system korzeniowy w wodzie. Shepherdii. Shepherdii przenoszona z ziemi, więc staram się, żeby ten stary system korzeniowy tak nie zgnił, więc nie będzie tu za dużo wody, jest tylko odrobina na dole. I czekamy nadal, aż pojawią się porządne korzenie hydroponiczne. Następna. No i tutaj też już mam fajne korzonki. Bardzo ładne. Hmm. Nie spodziewałem się. A jak poziom wody? Poziom wody jest ok. Aldrichi, no tutaj ewidentnie za dużo wody. Ale teraz będzie dobrze. Aldrichi już też wypuściła korzenie do samego dołu doniczki. Mam ją bardzo krótko, ale widać, że to jest naprawdę hoja z silną wolą życia.
No jeszcze trochę. To też jest, widzę, dobra metoda. Wsadzanie kubeczka, wyciąganie go, on zawsze trochę zasysa i już jest dosyć. O, moja krzyżóweczka piękna. To jest naprawdę dobra metoda, słuchajcie. Hoje wróciły do witrynki, zrobiłem trochę rearanżację, bo mam teraz inne plany. Mam też tę drugą witrynkę, w której chcę postawić niektóre takie najmniej okazałe i takie, które dopiero się przyzwyczajają do ziemi albo są jakieś takie nędzne. A tutaj mam takie ładne maluszki, zwłaszcza tu na dole są te wszystkie, które się ukorzeniają w hydroponice i są ładne. A reszta będzie w sypialni. Na razie jeszcze ich nie przeniosłem. Są już w hydroponice od dłuższego czasu. Zostawiłem więcej trochę wody. Jest to taki poziom mniej więcej. To jest kaudata. Zobaczcie, jaki ma ładny listek nowy. Śliczny. Tu na tej środkowej półce teraz są wszystkie takie długie, które nie mieszczą się nigdzie indziej. O matko, ta rigida to i tak już się tu nie mieści. No dobra, słuchajcie, to tyle, jeśli chodzi o podlewanie mojego hojowego przedszkola. Chciałem wam pokazać patent, który teraz mam. Kupiłem w Ikei na dziale dziecięcym taki pojemnik. On jest idealny do przenoszenia hoi w hydroponice, bo te kubeczki się nie przewracają przez to, że to pudełko jest takie wysokie. No po prostu genialne. dziesięć złotych chyba kosztowało. Polecam. W czasie, kiedy podlewałem hoję i myłem witrynkę, przyszła trzecia paczka, więc zrobię ten unboxing od razu, no bo po co czekać. Ło, ale będzie sprzątanie, jak to wysypię. Ścinki z niszczarki. Bardzo fajnie, no bo i tak by się to wyrzuciło. No niestety muszę to wysypać, bo nie wyciągnę inaczej tego ze środka. O ile dobrze kojarzę, to ta roślina jest yy, czymś, co wcześniej wylicytowałem, ale umarło pani, od której wylicytowałem. No i udało mi się to znaleźć gdzie indziej i kupić. W ogóle wiedzieliście, że na O L X jest teraz opcja kup teraz i od razu płatność i tak dalej? Ja byłem w szoku. Nie, to jednak nie to. <laughs> To nie ta paczka, dobra. Tutaj mam hoję i to jest nie ta paczka, więc tutaj jest hoja Mindorensis Red, która jest gratisem. Nawet jest napisane gratis. Dzięki. Super. Mam Mindorensis, ale nie wiem jaki kolor. Zobaczymy. No jest za mała na razie, żeby wiedzieć. Co tu jest dalej? Tu jest jakiś system mocowania, którego jeszcze nie rozumiem. A wolałbym... Tak, wydaje mi się, że tu na zewnątrz są sznureczki. Kurde, ale mądrze. Tu są przeciągnięte sznurki, które trzymają doniczki. No dobra. Chyba udało mi się wszystkie przeciąć.
Hoya chlorantha jest. To jest zawsze najgorszy moment, jak trzeba odpakować to właśnie z tego owinięcia wokół pędu. To mnie zawsze stresuje. Uwolniona. Hoya chlorantha pochodzi z Samoa i jej nazwa odnosi się do zielonkawych kwiatów, które ma ta roślina. Mam taką sadzoneczkę, super. No oczywiście będę ją musiał przesadzić do hydroponiki, bo w tej ziemi ją pewnie zabiję. Dobra, może zrobię tak. Tutaj mam hoję Ilagiorum, która ma przepiękne kwiaty. Zaraz pokażę Wam zdjęcie. No i całkiem długie liście. To już jest coś. Ja lubię te długolistne i w ogóle duże liście lubię, ale, ale czasem te małe też są urocze. Bardzo fajnie. No i ten gratisik mega dziękuję. Dobra, położę te roślinki z przodu i postaram się sprzątnąć ten Saigon. Dobra, sprzątnąłem, to teraz czas na kolejną paczkę. Wow! O, jakie liście! Mega! Hoya Loki. To o niej właśnie mówiłem dzisiaj w filmie, yy, mówiąc o multiflorze, że będę miał podobną do niej hoję i że udało mi się kupić, yy, no właśnie, bo już raz wylicytowałem i w sumie teraz jak o tym pomyślę, to dobrze na tym wyszedłem, bo ta kosztowała mniej więcej tyle samo co tamta, a jest po prostu dużo, dużo większa. Wow, ale krzak. Wspaniale. Naprawdę jestem zachwycony. I była kupiona na O L X-ie. Przyszła w ciągu jednego dnia. Mega wygodne. W ogóle to kupowanie teraz kup teraz na O L X-ie jest mega fajne, bo nie trzeba już do kogoś pisać i, i, i prosić i w ogóle wiesz od razu, czy, czy coś można jeszcze kupić, czy nie, a czasem inaczej to pisze się, okazuje się, że już to jest sprzedane, jak ktoś nie usunął ogłoszenia i tak dalej. Super! Przepiękna. To jest bardzo zagrożona hoja, która występuje w naturze w Wietnamie i jest około pięćdziesięciu osobników w naturze. Więc y, cała nadzieja w nas, którzy mamy te hoje u siebie w domach i może kiedyś sprawimy, że ona wróci do natury, jak już będą do tego lepsze warunki. Piękne. Mm. No i ostatnia hoja, którą wylicytowałem. Pozdrawiam tą osobę, z którą licytowałem tę hoję i generalnie okazuje się, że znamy się z Instagrama, nie będę tutaj rzucał nazwami, ale, ale to ja <laughs> wygrałem. Miałem fart. Ta hoja przyszła z zagranicy, nie, niezbyt dalekiej, bo tylko zza Odry.
No, z hitpackiem. Co prawda jest już zimny i w ogóle chłodniejszy chyba niż otoczenie, ale może wcześniej działał. Nie wiem, ile ona szła tak naprawdę, no bo pewnie, bo do mnie była nadana z Polski, więc y, musiała być wysłana do Polski albo coś. No, nie będę już wnikał w szczegóły. W każdym razie hitpack zimny, ale nie ma mrozów, także luz. Myślę, że nic się nie powinno stać. Jest to Hoya lithophytica. Taka mała, znaczy mała, no nie jest taka mała. Co, Bonusia? Nie jest taka mała, ale jest y, drobnolistna. I ona kwitnie w taki sam sposób jak Hoya Whitey, ale różni się zapachem. Trochę się zmasakrowały tutaj te listki, widzę w transporcie, trochę się sprasowały mhm, na płasko. Nie wiem, czy to widać. No ale nie ma tragedii, myślę, że będzie żyła. Taką mam nadzieję. Tu widzę, że te nowe listki, które są na samym końcu pędu, też są takie trochę uschnięte, więc może, może trochę przeschła po prostu w, w drodze. Nie wiem, ile czasu trwała ta podróż. No chyba nie za długo, więc dziwne. Chociaż dzisiaj jest czwartek, ona chyba od poniedziałku szła, tak mi się wydaje. No nie wiem. Podleję, zobaczę. Mam nadzieję, że będzie w porządku. Jeszcze mam tu na palcu siniak, jak w białym gwoździe. Dobra. No i to tyle, jeśli chodzi o unboxing. Bardzo się cieszę z tych zakupów. A, wiem, miałem Wam powiedzieć o tej hoi, yy, dlatego że to jest przykład na to, że niektóre hoje rzeczywiście lubią podłoże wapienne i jest to jedna z nich. Ona rośnie w naturze w szczelinach między skałami wapiennymi. Dlatego na pewno doceni dodatek y, jakichś wapiennych rzeczy typu skorupki albo muszelki w podłożu. Ja mam dla niej plany związane z hydroponiką, ale może pójdę na plażę i wrzucę jej trochę muszelek do tego keramzytu. Zobaczymy. No i to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie o subskrybowaniu. Dziękuję za to, że jesteście. Do zobaczenia.